Zapach na dziś? Matin à Mogador od marki Botanicae. To perfumy orientalno-przyprawowe, ale takie intensywne. Takie trochę pikantniejsze, aromatyczne i bardzo, bardzo gęste. Pełne olejków najwyższej jakości, pełne esencji i pełne charakteru. Już w otwarciu ten zapach nas zaskoczy. Mamy tutaj absolutnie 100% mężczyzny. Naprawdę. Piękna bergamotka w otwarciu, cytrusy, werbena i to wszystko jest jeszcze podane z kminkiem i z fiołkiem. Więc nie jest to taka klasyczna woda kolońska. Chociaż jest świeża w otwarciu, to jednak jest taka trochę pikantnie, trochę mrocznie i trochę ze zwierzęcym akcentem podana. Można byłoby rzec, że to jest kompozycja z pazurem. Potem robi się jeszcze ciekawiej, bo geranium dołącza do tej całej pięknej aury świeżo-korzenno-cytrusowej. Mamy piękne geranium, które daje takie zielone, rześkie nuty. Mamy szałwię muszkatołową, gałkę muszkatołową, które sprawiają, że ten zapach jest jeszcze bardziej pikantny, jeszcze bardziej podkręcony. Mamy świeżość, korzenność i pikantność, tak? No i mamy też takie nuty delikatnie skórzane, więc paczula ziemista, ciepły bursztyn, wanilia. To wszystko jest takie męskie, takie zadziorne, takie odrobinę słodkie, ale ambrowe, nieco dziko podane, nieco niepokojąco podane, a jednocześnie takie świeże i bezpieczne. Dlatego ten zapach naprawdę będzie bardzo dobrym pomysłem dla wszystkich miłośników świeżych zapachów z charakterem, pudrowych zapachów z nutą elegancji. Myślę, że ten zapach jest idealny właśnie do biura, do garnituru, do zamkniętej przestrzeni. Będą go cenić mężczyźni, którzy lubią właśnie zapachy świeże z nutką pikanterii. Będą go cenić mężczyźni, którzy lubią zapachy takie uzależniające i takie naprawdę konkretne zapachy. Bo mamy tutaj też trochę takiego zadziora jeszcze bardziej w tle usytuowanego. Więc wszystkich miłośników tego typu zapachów naprawdę namawiam do testów. Dziękuję.